panów.
Dzień dobry, ja nazywam się Łukasz Kałuziński. W NetComplexie zajmuję się rozwojem biznesu, wspieram dział handlowy oraz wprowadzam nowe produkty dotyczące cyberbezpieczeństwa. Jest też z nami certyfikowany inżynier WatchGuarda Krzysztof Paździora. Krzysztofie?
Witam wszystkich, dzień dobry.
Dzisiaj może nie będziemy mówić o całej strategii bezpieczeństwa. Dzisiaj tak naprawdę przedmówcy powiedzieli już sporo, tak? Kluczowym dla bezpieczeństwa naszego przedsiębiorstwa jest audyt, tak? Czy zerowy, czy jakieś procedury wdrażania. Tak naprawdę codziennie liczymy się z jakimiś zagrożeniami, także musimy zakupować coraz więcej sprzętu, coraz więcej różnych rozwiązań. My jako NetComplex od 15 lat świadczymy takie usługi, dostarczamy rozwiązania z cyberbezpieczeństwa, edukujemy, co najważniejsze, może Państwo już nas znają, bo też do wielu firm wodociągowych dostarczamy nasze rozwiązania. Poprzez webinaria, warsztaty online jesteśmy stale, gościmy tak naprawdę u Państwa informatyków i działach IT, jeżeli są tutaj osoby chociażby właśnie decyzyjne z tych organizacji. Pokazujemy rozwiązania, nagrywamy je, udostępniamy całą bazę wiedzy, ponad 300 nagranych webinariów dotyczących różnych programów i sprzętu dotyczącego oprogramowania właśnie cyberbezpieczeństwa. Tak jak tutaj pan Michał, chociażby ślusarz, pokazał zestaw różnych narzędzi, jakimi należy się chronić. My takie rozwiązania mamy u siebie w portfolio, mamy własnych inżynierów, wdrażamy, świadczymy usługi wsparcia technicznego do tych rozwiązań, ale tak naprawdę takim kluczowym, bo nie każdy jest dużym przedsiębiorstwem, tak, do takich nawet pomniejszych przedsiębiorstw wodno-kanalizacyjnych zalecamy chociażby ten podstawowy zakres tych narzędzi, które nas chronią, tak? Czyli jest to czy antywirus, czy UTM. I właśnie dzisiaj chciałbym się skupić i nasz inżynier pokaże troszkę, jak w łatwy sposób i automatyczny można wdrożyć takie rozwiązanie. My tutaj opieramy się o amerykańskiego producenta WatchGuard. Rozwiązanie, które wielowarstwowo już chroni nas, naszych pracowników, naszą sieć przed zagrożeniami, chociażby szyfrującymi dyski dla okupu. Ale nie będę więcej przedłużał. Może tylko też dodam, że oczywiście oprócz tego wsparcia z naszej strony pod kątem wdrożeń i też usług technicznych, mamy także elastyczne finansowanie, chociażby też w dobie pandemii, więc czy to jest kwestia leasingu, czy też w kwestii abonamentu, gdzie bierzemy na siebie opiekę techniczną, Państwo tylko wstawiają takie rozwiązania i rozliczają się z nami w sposób taki comiesięczny, który nie obciąża Państwa budżetu. Może teraz już Krzysztof opowie o tym rozwiązaniu, które działa tak naprawdę niemalże w pełni automatycznie, a chroni nas świetnie przed zagrożeniami z zewnątrz.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Paździora Krzysztof, jestem inżynierem systemowym w firmie Veracomp, gdzie zajmuję się rozwiązaniami marki WatchGuard. Na dzisiejszej prezentacji chcielibyśmy Państwu przedstawić ofertę tego producenta, który obecnie zapewnia bezpieczeństwo infrastruktury IT/OT 7 klientom firmy NET Complex sektora wodociągowego. Jeżeli chodzi o portfolio producenta, to dostarcza on rozwiązania, które odpowiadają na rekomendacje cyberbezpieczeństwa dla tego właśnie sektora. Do dyspozycji mamy m.in. systemy UTM New Generation Firewall, urządzenia o nazwie Firebox, dzięki którym w sposób sprawny przeprowadzimy segmentację w naszej sieci, odseparowując z infrastruktury IT od infrastruktury OT. Dzięki tym urządzeniom będziemy w stanie sprawnie wdrożyć kontrolę dostępu do newralgicznych systemów w naszej firmie. I przede wszystkim dzięki tym systemom jesteśmy w stanie analizować połączenia realizowane pomiędzy tymi różnymi strefami dzięki funkcjom bezpieczeństwa, które są w stanie właśnie przeanalizować ten ruch i zablokować go przed potencjalnymi zagrożeniami. Następnie mamy platformę dwuskładnikowego uwierzytelnienia, platformę o nazwie AuthPoint w zasadzie wieloskładnikowego uwierzytelnienia. Jest to platforma, która umożliwia nam dodanie takiego dodatkowego elementu do procesu uwierzytelnienia, jakim jest na przykład notyfikacja push, kody QR, one-time password, dzięki czemu użytkownicy nie będą w stanie zalogować się do różnego rodzaju zasobów tylko i wyłącznie z wykorzystaniem loginu i hasła, ale będą dodatkowo musieli zautoryzować to uwierzytelnianie. Przykładem jest teraz bankowość internetowa, gdzie wykonując jakieś operacje w bankowości, na przykład jakiś przelew, musimy potwierdzić tą operację, akceptując notyfikację push na naszym smartfonie. Kolejnym produktem w portfolio producenta jest Secure Wi-Fi. Są to punkty dostępowe, które pozwalają nam rozszerzyć bezpieczeństwo klasy UTM na sieci bezprzewodowe. Dodatkowo mamy tutaj dedykowaną ochronę o nazwie Wireless Intrusion Prevention System, która zapewni nam ochronę naszych obecnych sieci bezprzewodowych przed na przykład połączeniem naszych użytkowników do zewnętrznych access pointów w celu na przykład ominięcia zabezpieczeń naszej sieci lub będą te urządzenia miały taką funkcjonalność, która będzie uniemożliwiać działanie wszystkich wokół innych punktów dostępowych, do których potencjalnie użytkownicy mogliby się połączyć. Następnie mamy rozwiązanie o nazwie Panda Endpoint Protection Security. Są to rozwiązania do kompleksowej ochrony stacji końcowych, która również jest bardzo istotna, bo w wielu przypadkach Najczęściej wektorem ataków są po prostu użytkownicy końcowi, są stacje robocze naszych użytkowników. Jeżeli chodzi o funkcję bezpieczeństwa urządzeń Firebox, no decydując się na tego typu rozwiązania, szukamy właśnie urządzenia, które dysponuje wieloma funkcjami bezpieczeństwa, które zapewnią nam taką wielowarstwową ochronę przed zaawansowanymi zagrożeniami wykorzystującymi wiele wektorów ataków. I tutaj, jeżeli chodzi o nasze urządzenia, mamy do dyspozycji podstawowe funkcje bezpieczeństwa, które zapewnią nam takie funkcjonalności jak filtrowanie połączeń do stron internetowych. No nie chcemy, aby nasi pracownicy łączyli się do niebezpiecznych stron internetowych. Funkcje kontroli wykorzystywanych aplikacji. Tutaj też możemy kontrolować to, z jakich aplikacji użytkownicy korzystają. Nie chcemy, aby na przykład byli w stanie korzystać z aplikacji typu proxy, typu aplikacji wykorzystywane do zdalnej kontroli, tak aby też mieć pewność, że tego typu narzędzia nie umożliwią ewentualnego przełamania zabezpieczeń. Mamy do dyspozycji też dwa silniki antywirusowe działające lokalnie na urządzeniu, które skanują wszystkie pobierane pliki przez naszych użytkowników, dzięki czemu mamy pewność, że żadne zainfekowane pliki nie trafią do naszej sieci. Kolejna bardzo fajna funkcjonalność DNS Watch. Tutaj nasz poprzednik właśnie mówił o zabezpieczaniu przede wszystkim poczty elektronicznej. Mamy taką funkcjonalność, która chroni nas przed wiadomościami phishingowymi. Jeżeli taka wiadomość trafiłaby do któregoś z naszych użytkowników po kliknięciu nawet w link tej wiadomości, usługa DNS Watch przekierowuje użytkownika do swojej strony, informując go o tym, że próbował się właśnie połączyć do takiej podszywanej strony i dodatkowo ten użytkownik będzie mógł przejść szkolenie z zakresu ochrony właśnie przed wyłudzaniem poufnych informacji, dzięki czemu po prostu zbudujemy większą świadomość naszych pracowników. Ja o wszystkich funkcjach bezpieczeństwa nie będę tutaj dziś Państwu opowiadał, ponieważ nie mamy zbyt wiele czasu, natomiast skupię się na najważniejszych funkcjach, które dostarczają urządzenia Firebox. Przede wszystkim jeszcze należy wspomnieć, że funkcje bezpieczeństwa, którymi dysponują te urządzenia, są to rozwiązania modułowe. WatchGuard współpracuje z wiodącymi w branży firmami zajmującymi się bezpieczeństwem sieciowym, dlatego dostarczamy najlepsze technologie w swojej klasie.
I tutaj, tak jak mówiłem wcześniej, chciałbym powiedzieć kilka słów o najważniejszych funkcjonalnościach, które na funkcjach bezpieczeństwa, które będziemy wykorzystywać do ochrony środowisk IT OT. Pierwszą z takich funkcji jest Intrusion Prevention Service, IPS, funkcja bezpieczeństwa wykrywająca różnego rodzaju ataki sieciowe realizowane na nasze systemy. Z tej funkcji przede wszystkim będziemy korzystać w ramach ochrony naszych wewnętrznych aplikacji webowych, z których korzystają nasi pracownicy, takich jak systemów ERP, CRM czy też MRP. Z tego typu narzędzia będziemy też korzystać w celu ochrony systemów eksponowanych w sieci internet zorientowanych na klienta, ale z tego systemu również będziemy też korzystać w ramach zabezpieczeń naszych systemów OT. Dysponujemy dedykowanymi sygnaturami dla ochrony sieci ISK, więc zdajemy sobie sprawę, że systemy OT rzadko są aktualizowane, pojawiają się jakieś podatności po prostu w tym oprogramowaniu. Jeżeli nie mamy możliwości aktualizacji tych systemów, skorzystajmy z systemu IPS, który dysponuje sygnaturami dla systemów SCADA, takich jak Advantech, Data Hub, Realwin. Tych sygnatur mamy bardzo wiele, także jeżeli nastąpiłaby próba ataku na tego typu systemy, właśnie funkcja IPS jest w stanie zablokować takie połączenie do naszego systemu. Następnie to, o czym czytaliśmy w rekomendacji związanej właśnie z cyberbezpieczeństwem sektora wodno-kanalizacyjnego, no zdalny dostęp do newralgicznych zasobów naszego przedsiębiorstwa. Firebox WatchGuard dostarcza taką funkcjonalność o nazwie Access Portal. Jest to portal dostępowy na urządzeniu, który jest eksponowany w sieci internet, który umożliwia nam w sposób bezpieczny połączenie się do zasobów wewnętrznych naszej firmy. Jeżeli mamy jakichś inżynierów, którzy w sposób zdalny muszą łączyć się do naszej infrastruktury, aby zarządzać i monitorować procesy technologiczne, jak najbardziej możemy skorzystać z tego typu rozwiązania. Rozwiązanie to umożliwia po zalogowaniu się użytkownika do portalu WatchGuard łączenie się z różnego rodzaju systemami wewnątrz sieci po protokołach SSH, RDP, protokole HTTP, HTTPS i dzięki możliwości integracji tej funkcjonalności z AuthPointem, czyli z usługą wieloskładnikowego uwierzytelniania, zapewniamy sobie taki bezpieczny dostęp do zdalnych zasobów w naszej firmie.
I teraz chciałbym powiedzieć kilka słów o funkcjach bezpieczeństwa, które głównie skierowane są na ochronę infrastruktury IT, ponieważ ta infrastruktura jest głównym wektorem ataków, dzięki którym udaje się atakującym pomyślnie po prostu przeprowadzić jakiś atak. Funkcja APT Blocker jest to funkcja dostępna w pakiecie Total Security urządzeń Firebox. Jest to sandbox chmurowy, który analizuje wszystkie pliki pobierane przez naszych użytkowników z sieci internet czy też z sieci wewnętrznych, który analizuje je z wykorzystaniem mechanizmów sztucznej inteligencji, nauczania maszynowego, analizy behawioralnej, dzięki czemu mamy pewność, że nawet te najnowsze, nieznane zagrożenia zostaną zidentyfikowane właśnie przez tą funkcję i zablokowane, tak aby nie wyrządzić szkód w naszej infrastrukturze. Przede wszystkim tego typu funkcjonalności wykorzystywane są właśnie w ochronie przed tymi nieznanymi zagrożeniami, które są najbardziej niebezpieczne dla naszej infrastruktury. Kolejną z bardzo ważnych funkcjonalności jeszcze też w kontekście połączeń zdalnych naszych pracowników do naszej infrastruktury. W pakiecie Total Security mamy też taką funkcjonalność o nazwie Threat Detection and Response. Jest to usługa chmurowa, która analizuje wszystkie pliki, procesy i wpisy w rejestrze systemu na stacjach roboczych naszych użytkowników. Niezależnie w jaki sposób te pliki trafią na tą stację, czy będą na przykład pobrane z jakiegoś urządzenia USB, czy będą wysłane za pośrednictwem jakiegoś protokołu, którego nie analizuje nasza zapora. Instalujemy agenta na systemie operacyjnym, na przykład Windows, Linux oraz macOS, który po prostu będzie monitorował w czasie rzeczywistym wszystko to, co dzieje się na naszych stacjach roboczych. I jeżeli wykryje jakieś zagrożenie w danym pliku, procesie czy też wpisie w rejestrze systemu, to zablokuje taką stację i przeprowadzi operację umożliwiającą usunięcie tego zagrożenia z tej stacji roboczej. Dopiero po usunięciu tego zagrożenia ta stacja robocza będzie w stanie połączyć się do naszej infrastruktury. Funkcja jest bardzo skuteczna przeciwko atakom ransomware dzięki funkcjonalności Honeypot, czytając właśnie te ataki, które przełamały zabezpieczenia tego typu infrastruktur, właśnie między innymi były wymienione ataki typu ransomware, które spowodowały ogromne straty w działaniu przedsiębiorstwa. I jeszcze jedna uwaga dotycząca tej funkcjonalności. Funkcja działa nawet wtedy, kiedy nasze punkty końcowe opuszczają naszą sieć. Jeżeli mamy pracowników, którzy zabierają swój sprzęt z naszej sieci, też ta funkcja zapewnia im bezpieczeństwo nawet w zdalnych lokalizacjach. I jeżeli chodzi o pakiety licencyjne, które mamy do wyboru, decydując się na rozwiązania Firebox, to mamy taki pierwszy podstawowy pakiet Basic Security. Jest to pakiet, który zapewnia nam taką podstawową, dobrą ochronę przed zagrożeniami. Następnie mamy pakiet Total Security. Jest to pakiet, który zawiera już wszystkie funkcjonalności naszego urządzenia Firebox, czyli nie tylko ta dobra, podstawowa ochrona przed zagrożeniami, ale również bardziej zaawansowane funkcjonalności pozwalające nam na ochronę przed tymi bardziej zaawansowanymi, nieznanymi zagrożeniami, atakami typu Zero Day, atakami ransomware. I tutaj też producent oferuje urządzenia do pracy właśnie w infrastrukturze OT, do pracy w ekstremalnych warunkach. Firebox T35R jest to urządzenie, które jest zbudowane w taki sposób, aby wytrzymać trudne warunki, pył, wilgoć oraz wysokie temperatury. Dysponuje obudową przemysłową w stopniu ochrony IP64, odporną na kurz i zachlapania, także jeżeli potrzebujemy właśnie takich urządzeń w naszej infrastrukturze, które mają pracować w ciężkich warunkach, to producent właśnie dostarcza tego typu rozwiązanie. Oczywiście mówiąc o środowiskach IT/OT, musimy brać pod uwagę wysoką dostępność działania tego typu infrastruktur, tak? Firebox umożliwia budowanie klastrów wysokiej dostępności, dzięki czemu w sytuacji, jeżeli jedno z naszych urządzeń uległoby awarii, to drugie urządzenie przejmuje jego rolę i nadal podtrzymuje ten ruch sieciowy w naszej infrastrukturze. Co ciekawe, w WatchGuardzie możemy budować te klastry już od najniższych modeli urządzeń, którymi dysponuje producent, a dodatkowo nie musimy za drugie urządzenie płacić 100% ceny pierwszego urządzenia. Drugie urządzenia do klastra w trybie Active Passive jesteśmy w stanie zakupić za około 30-40% ceny pierwszego urządzenia.
Panie Krzysztofie, tak chciałem uprzejmie tylko przypomnieć, że powoli czas się kończy, więc dobra, słuchamy, dziękuję.
Tak? Już dosłownie minutka. Dziękuję. Wraz z systemami, wraz z urządzeniami UTM, które Państwo zakupią, zupełnie za darmo otrzymują Państwo systemy logowania i raportowania zdarzeń o nazwie Dimension Server. Jest to system dostarczany w postaci maszyny wirtualnej działających na środowiskach VMware oraz Hyper-V. Nie mamy tutaj żadnych ograniczeń co do ilości podłączonych urządzeń, ani ilości miejsca na przechowywanie logów. Tego typu systemy są bardzo istotne dla naszej infrastruktury Z tego względu, że jesteśmy w stanie widzieć tak naprawdę, co się dzieje w naszej sieci na przestrzeni danego okresu czasu, zobaczyć, do jakich stron internetowych najczęściej nasi użytkownicy się łączą, z jakich aplikacji korzystają poszczególni użytkownicy, czy były jakieś incydenty bezpieczeństwa w ostatnim czasie. Możemy sobie w szybki sposób wygenerować taki zbiorczy raport, aby zobaczyć, jak wygląda bezpieczeństwo naszej infrastruktury. I jeszcze kilka słów o samym systemie AuthPoint, systemie uwierzytelniania wieloskładnikowego. Działa on w chmurze, także nie ma tutaj potrzeby instalacji jakichś systemów w naszej infrastrukturze. Możemy zintegrować tą usługę z wykorzystaniem protokołu Radius, LDAP. Mamy możliwość zapewnienia wieloskładnikowego uwierzytelnienia do stacji roboczych. Integracja jest bardzo prosta, producent dostarcza wiele różnych poradników, w jaki sposób zintegrować tą usługę z rozwiązaniami innych producentów. No i jak w praktyce to będzie działać? Po prostu jeżeli mamy na przykład inżyniera, który potrzebuje zdalny dostęp do naszej infrastruktury, loguje się na przykład do portalu Access Portal swoją nazwą użytkownika i hasłem i w tym momencie przesyłana jest do niego notyfikacja push na telefon weryfikująca, czy to jest ta osoba, która faktycznie ma się zalogować do tego zasobu. Jeżeli wszystko się zgadza, użytkownik akceptuje tę notyfikację push i uzyskuje dostęp do zasobu. Jeżeli mają Państwo jakieś pytania, gorąco zachęcam do zadawania ich również tutaj na czacie. Jeżeli pytania pojawiłyby się w późniejszym czasie, mają Państwo tutaj na tym slajdzie naszego maila, nasz numer kontaktowy, poniżej mamy adresy stron internetowych, na których uzyskają Państwo wszelkie szczegóły dotyczące właśnie rozwiązań WatchGuard. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę.
Ja tylko dodam jeszcze, że na czacie umieściłem link do tych naszych prezentacji IT, o których wcześniej mówiłem, czyli baza ponad 300 nagranych webinariów i nie tylko dotyczących produktów, ale też ochrony przed phishingiem, czy odnośnie chociażby wymagań audytów dotyczących IKSC i ISO 27001. Ogromna baza wiedzy zupełnie za darmo, dostępna pod linkiem, który umieściłem na czacie, bo tak jak wspominałem, przede wszystkim edukujemy, tak, przez webinaria, warsztaty online, mamy też informacje na naszym blogu, znamy się na tych rozwiązaniach i chętnie Państwu pomożemy w zabezpieczeniu Państwa infrastruktury wodno-kanalizacyjnej. Także bardzo dziękujemy.